W tej lekcji omówimy stopniowanie przymiotników. Jest to przydatna wiedza, gdyż stopniowanie przymiotników pozwala nam wyrazić stopień intensywności naszego przymiotnika, czyli poziomu nasycenia daną cechą. Ponadto stopniowania przymiotników możemy użyć do opisu osób lub rzeczy, a także w celu porównania dwóch lub więcej osób lub rzeczy. Warto też wiedzieć, że w języku angielskim stopniowanie proste dotyczy nie tylko większości przymiotników, ale i przysłówków o pisowni identycznej jak pisownia przymiotników, które stopniuje się na takich samych zasadach jak przymiotniki. A wracając do tematu, zarówno w języku angielskim, jak i w języku polskim występują trzy stopnie intensywności przymiotnika. Stopień równy jest podstawową formą przymiotnika, dla przykładu high, czyli po polsku wysoki. Z kolei stopień wyższy oznacza, że dana cecha jest bardziej intensywna niż opisana w stopniu równym, na przykład higher, czyli wyższy. Stopnia wyższego używamy często, gdy chcemy podkreślić daną cechę naszego przymiotnika lub gdy chcemy dokonać porównania dwóch rzeczowników. Zaś stopień najwyższy oznacza, że dana cecha jest najbardziej intensywna, na przykład the highest, czyli najwyższy. Stopnia najwyższego używamy również, gdy chcemy dokonać porównania trzech lub więcej rzeczowników. Idąc dalej, w języku angielskim wyróżniamy dwa rodzaje stopniowania. Pierwszym z nich jest stopniowanie proste, zwane też stopniowaniem w górę lub stopniowaniem rosnącym, polegające na dodaniu jakiegoś przyrostka w stopniu wyższym, zaś w stopniu najwyższym na dodaniu przedimka d i przyrostka est, które podświetliłem na żółto. Na przykład po angielsku fast, faster, the fastest, a po polsku szybki, szybszy, najszybszy. A co zrobić, gdybyśmy chcieli opisać, że danej cechy jest mniej lub najmniej? No cóż, w tym celu użyjemy stopniowania złożonego, zwanego też stopniowaniem opisowym, którego możemy użyć, aby stopniować przymiotniki zarówno w górę, jak i w dół. Weźmy sobie przykładowy przymiotnik czasochłonny. Normalnie nie powiemy czasochłonny, czasochłonniejszy, najczasochłonniejszy, bo byłoby to gramatycznie niepoprawne. Poprawnie będzie użyć stopniowania opisowego w górę, po angielsku time consuming, more time consuming, the most time consuming, co po polsku oznacza odpowiednio czasochłonny, bardziej czasochłonny, najbardziej czasochłonny.
Z kolei przy stopniowaniu opisowym w dół, zwanym też stopniowaniem opadającym, powiemy po angielsku time consuming, less time consuming, the least time consuming, co odpowiada polskim przymiotnikom czasochłonny, mniej czasochłonny, najmniej czasochłonny. No dobrze, wiemy już, że istnieją dwa sposoby stopniowania przymiotników. Ale kiedy używać stopniowania prostego, a kiedy opisowego? Otóż w języku angielskim sposób stopniowania przymiotników zależy właściwie od tego, ile sylab, tudzież zgłosek, jest w danym przymiotniku. I z tego względu przymiotniki dzielą się na jednosylabowe, czyli krótkie, na przykład big, fast, new. Dwusylabowe, jak na przykład clever, hungry, narrow. Albo wielosylabowe, to znaczy posiadające trzy lub więcej sylab. Dla przykładu beautiful, expensive, important.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, wykup subskrypcję do pełnej wersji tego kursu na stronie www.akademiakursów.com.